Jeśli Twoja organizacja nie działa dłużej niż dwa lata, nie możesz jeszcze ubiegać się o status O P P. Po uzyskaniu wpisu co roku masz obowiązki sprawozdawcze. Zbierać półtora procenta możemy również poprzez współpracę z innymi organizacjami. Witaj na kanale for N G O Plus, z tej strony Aleksandra Wawrowska, a dziś porozmawiamy o czymś, co budzi ogromne zainteresowanie wśród fundacji i stowarzyszeń, ale też często bywa źle rozumiane. Mowa o statusie O P P, czyli Organizacji Pożytku Publicznego. Jak go zdobyć, co dalej, czy naprawdę warto o niego zabiegać? W tym odcinku odpowiem na wszystkie te pytania i pokażę Ci konkretnie, jak wygląda proces uzyskania statusu O P P w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, krok po kroku. Czym jest O P P? O P P to skrót od Organizacja Pożytku Publicznego. To nie forma prawna, ale status przyznawany przez sąd rejestrowy, który daje organizacji określone uprawnienia, ale też nakłada dodatkowe obowiązki. Możesz być fundacją albo stowarzyszeniem i dopiero po spełnieniu określonych warunków złożyć wniosek o uzyskanie statusu O P P. Jakie korzyści daje status O P P? Możliwość otrzymywania półtora procenta podatku dochodowego od osób fizycznych. To najczęściej podawany powód ubiegania się o status i faktycznie może to być stałe źródło finansowania działań statutowych. Zwolnienie z niektórych opłat skarbowych i sądowych, pierwszeństwo w uzyskaniu lokali komunalnych, możliwość prowadzenia zbiórek publicznych z większym zaufaniem społecznym, lepszy wizerunek i wyższe zaufanie darczyńców oraz partnerów. Jakie są warunki uzyskania statusu O P P? Zgodnie z ustawą organizacja musi prowadzić działalność pożytku publicznego, czyli na przykład edukację, pomoc społeczną, zdrowie, kultura i tak dalej. Musi także działać minimum dwa lata od daty rejestracji w K R S. Realizować swoje działania w sposób przejrzysty i zgodny z interesem publicznym. Zawrzeć w statucie wszystkie wymagane elementy, takie jak zakaz przekazywania zysku członkom, zakaz udzielania pożyczek członkom władz, określenie przejrzystych zasad wynagrodzenia, prowadzić rzetelną księgowość i składać sprawozdania. Jeśli Twoja organizacja nie działa dłużej niż dwa lata, nie możesz jeszcze ubiegać się o status O P P. Jak wygląda procedura uzyskania statusu O P P? Zmień statut, jeśli nie zawiera wymaganych zapisów. Najlepiej skonsultować to z prawnikiem lub doradcą N G O. Wzory dostępne są także na naszej platformie for N G O plus kropka p l. Następnym krokiem jest złożenie wniosku do K R S na formularzu K R S Z dwadzieścia z odpowiednimi załącznikami. Nowy statut, uchwała, wykaz zmian. Po uzyskaniu wpisu co roku masz obowiązki sprawozdawcze. Sprawozdanie finansowe publikowane do końca czerwca. Sprawozdanie merytoryczne z działalności publikowane w bazie N I F. Obowiązek prowadzenia strony internetowej O P P z zakładką sprawozdania. Brak spełnienia obowiązków równa się ryzyko utraty statusu O P P. Czego organizacje się obawiają?
Że O P P to dodatkowa biurokracja i to prawda, ale przewidywalna. Obawiają się też, że nie będą miały komu powierzyć obowiązków, no bo tu trzeba zbudować odpowiedni zespół. Że nie mają szans konkurować o półtora procenta z dużymi organizacjami. To jest trochę mit, bo mikro O P P też zbierają realne środki, jeśli mają lokalną społeczność. I teraz na tej społeczności to wszystko się opiera. Jeżeli budujesz swoją lojalną, lokalną społeczność i chcesz zbierać od nich swoje półtora procenta, to może i warto ubiegać się o status O P P, ale zwróciłabym uwagę na jedno. Teraz są fantastyczne organizacje, fundacje i stowarzyszenia, które, mm, działają na rzecz innych organizacji i właśnie udostępniają swój K R S, zakładają swoje subkonto i pozwalają na zbieranie właśnie tego półtora procenta, co w praktyce wychodzi dużo taniej, bo nawet jeżeli ty z tego półtora procenta uzyskasz dwa, trzy, nawet pięć tysięcy złotych, a obsługa całego procesu będzie cię kosztowała równowartość tej kwoty, to warto się zastanowić, czy faktycznie zmieniać, mm, statut i, y, nakładać na siebie właśnie ten status O P P, czy nie warto podpisać po prostu umowy partnerskiej z organizacją, która profesjonalnie zajmuje się tym zbieraniem półtora procenta. Ale wracając do brzegu, jak przygotować się do ubiegania się o status O P P, jeżeli jednak zdecydujesz się na to, żeby właśnie ten status uzyskać, to zapewnij porządną dokumentację i sprawozdania finansowe z ostatnich dwóch lat. Sprawdź, czy statut spełnia wszystkie wymogi. Lista kontrolna oczywiście dostępna jest na four N G O plus kropka p l. Uporządkuj także stronę internetową i zadbaj o odpowiednie dokumenty RODO. Zadbaj także o rzetelne rozliczenia. To nie tylko obowiązek, ale i fundament zaufania społecznego. Podsumowując, status O P P to nie obowiązek, ale szansa. Natomiast mamy też świadomość tego, że nie musimy mieć statusu O P P, żeby tę szansę wykorzystywać na maksa, bo zbierać półtora procenta możemy również poprzez współpracę z innymi organizacjami. Ale generalnie, jeżeli chcemy mieć status O P P, to krok dla tych organizacji, które wiedzą, że chcą działać długo i odpowiedzialnie, budować lokalną i lojalną społeczność. Tymczasem zapraszam Cię na four N G O plus kropka p l, gdzie znajdziesz wzory statutów spełniających wymogi O P P, checklistę, czy możesz ubiegać się o status i instrukcję krok po kroku, jak przygotować swój wniosek. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję i daj znać w komentarzu, czy planujesz zostać O P P. A jeśli już nim jesteś, napisz, jak to działa u Ciebie. To może pomóc innym, którzy dopiero zaczynają. Dziękuję, że jesteś i do zobaczenia w kolejnym odcinku, a widzimy się już za tydzień w środę o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia. Pa!